Siemaneczko, tu HIHIPOLCIA. Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy na nartach na stoku i będziemy sobie zjeżdżać.
Na stoku. Pogoda piękna.
Tak, przepiękna.
Widoki fantastyczne. Także jeździmy.
Tak.
Jeszcze jakieś dwa słowa do widzów.
Eee, będzie ciekawe, oglądajcie i zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. Gadał potem Wawrzek Bańka, że ogień kąsał ściany jego domostwa. Stodołę i obiec stajne, stajnie omal sty, strawił, choć o <clears throat> okrąglakiem z Dunajca solidnie był obło, były obłożone. Gadał Wawrzek, że w płomieniach dojrzał stworzenie ryk, rychłą śmiercią lica gminu gorczańskiej Sodomy, bo, te, bo tak też od sądnego dnia nazwano haniebne
Sodomy.
Gadał, że z czarciego dymu na trzy bicia serca wyłoniła się bestia skrzydlata, wielka jak wieża zamku na Czorsztynie, lecz zaraz się w kłęb, kłębistą otchłań zapadła. Potem Wawrzyk nie widział już nic.